Wyobraźmy sobie sytuację, w której chcemy stworzyć kod składający się z dwóch liter. No, tutaj będzie litera, litera oraz dwie cyfry. Kolejne elementy tego kodu to dwie cyfry. Tak, cyfra i cyfra. Wiemy, że litery i cyfry w tym kodzie mogą się powtarzać. Do zbudowania kodów wykorzystujemy litery od A do H, natomiast jeśli chodzi o cyfry, to możemy korzystać z takich cyfr od jedynki do piątki. Mamy więc do dyspozycji 8 liter oraz 5 cyfr. I teraz wróćmy do tworzenia kodu. Wybieramy na pierwszym miejscu jedną z 8 liter. To znaczy, że tutaj mamy 8 możliwości wyboru litery, na tym pierwszym miejscu. Następnie musimy wybrać kolejną literę do tego kodu. Znów mamy 8 możliwości wyboru. Możemy wybrać literę A, B, C, D, E, F, G lub H. 8 możliwości. Teraz będziemy wybierali cyfry. Cyfrę na tym miejscu tutaj możemy wybrać na 5 różnych sposobów, ponieważ mamy do dyspozycji 5 cyfr. I tak samo na ostatnim miejscu. Mamy 5 możliwości wyboru cyfry. Żeby stworzyć kod, wszystko musimy złączyć razem. Tak, te cztery elementy muszą być złączone. Więc jeżeli łączymy, to tutaj obowiązuje nas tak zwana reguła mnożenia. Wymnóżmy te liczby i to, co nam wyjdzie, to jest liczba wszystkich możliwych kodów, które moglibyśmy w ten sposób stworzyć.